Jestem jednością ze źródłem i wszechświatem, a więc jesteśmy tym samym, jednym. Mogę robić wszystko, co najwyższe w miłości i świetle, a co wzbogaci o miłość i światło mnie oraz świat. Teraz, w tym czasie i przestrzeni, potrzebuję zwrócić sobie wiarę w sens, wiarę w zaufanie, wiarę w kreację, wiarę w siebie, a więc wiarę, że to ja mogę i że to ja umiem. I potrzebuję zwrócić sobie wiarę w moc samouzdrawiania. Po to tu jestem. Otwieram się na to z gotowością i z ufnością. Świadomie pozwalam, by we mnie, w moim życiu, postrzeganiu rzeczywistości zaszły realne zmiany. Wierzę, że są możliwe i że przyjdą do mnie, że się zmanifestują. Otwieram się na swoją duszę i wszechświat, i źródło. Niech do mnie przemawiają. Teraz i zawsze do mnie przemawiają. Pragnę tego całym światłem, całą sobą.
Pozwalam na to z gotowością i z ufnością. Myślę po kolei o jednym ze swoich organów. Najpierw o gardle, potem o wątrobie, żołądku, jelitach i nerkach. I w momencie, w którym pomyślę o moich nerkach, są one w tej samej sekundzie odżywione wszystkim, czego potrzebują, i są one oczyszczone. Są one uwolnione ze wszystkich podczepów i połączeń, które są dla nich szkodliwe, zaniżające, zabrudzające je, i połączenia te są zerwane i usunięte w tej samej sekundzie, w której pomyślę o moich nerkach. I w tej samej sekundzie oraz od tej samej sekundy jakikolwiek ból, dolegliwość, choroba, cierpienie, obce energie, mrok, ciemność oraz którekolwiek z przyczyn, konsekwencji oraz ich pochodnych przestają w nich istnieć. Wykluczam bowiem ze swojego życia i ze swojej rzeczywistości wszystkie energie i atomy obecności wszystkiego, co doprowadziło moje nerki do obecnego stanu, co doprowadza je do stanu, który im zagraża.
szkodzi im na którymkolwiek z planów, w energii i w materii, i co może doprowadzić je do stanu im zagrażającego, oraz wykluczam skutki tego tu i teraz, w czasie zero. Nadaję temu wszystkiemu kres, koniec i śmierć. Całkowicie do końca i na zawsze. Moje nerki są skąpane w odżywiającej pranie i złotej boskiej plazmie. Są one w ochronie. I to samo dzieje się z każdym innym organem, tkanką, płynem, atomem i wszystkim, co się znajduje we mnie i na zewnątrz mnie, a co pochodzi ode mnie. I ustanawiam to dokonanym w imię mojego najwyższego jestem, w energii i w materii. Zwracam sobie wiarę, a niezwykłe ciepło wypełnia mnie całą. To błogosławieństwo od mojej duszy i wszechświata. To moja wiara we mnie samą. Myślę więc teraz o moim sercu. Czuję i widzę, jak zachodzą w nim te same zmiany. Myślę teraz o moich narządach rozrodczych i również czuję i widzę zmiany, które dzieją się w moim ciele.
Mocą mojej nadświadomości rozkazuję, by wszystkie chore, stare, zainfekowane, zawirusowane, zalergizowane, zniszczone komórki mojego ciała, mojego organizmu, narządów, organów, gruczołów i tkanek są uleczone lub zastąpione nowymi, zdrowymi komórkami i atomami. Rozkazuję, aby moje ciało, mój organizm, narządy, organy, gruczoły i tkanki i wszystkie moje płyny tu i teraz w czasie zero odrzuciły i już odrzucają wszystkie objawy choroby, infekcji, alergii i zniszczenia oraz ich skutki, przyczyny, konsekwencje i ich pochodne. Tu i teraz w czasie zero cieszą się doskonałym zdrowiem, odnowieniem, regeneracją i odżywieniem. Uwalniam swoją moc kreacji. Wierzę w nią bezgranicznie. Jest ona wieczna i wszechpotężna. Wyzwalam w sobie najczystsze pokłady światła i miłości i proszę źródło najwyższe o dodanie mi siły, mocy i umocnienie mojej wiary i światła.
O wzmocnienie mojej mocy uzdrowienia, wzmocnienie mnie całej na każdym planie i poziomie. Zabraniam i zakazuję, by istniał we mnie i na zewnątrz mnie, w czymkolwiek, co mną lub ze mną związane, co pochodzi ode mnie, przychodzi do mnie i jest wokół mnie. Ból, choroby, cierpienie, dolegliwości, niskie wibracje oraz obce energie. Zabraniam i zakazuję, by się objawiały we mnie i na zewnątrz mnie. Rozświetlam i uzdrawiam sobą, swoim światłem, źródłem, wszystkie ich źródła oraz energię i atomy obecności, tu i teraz w czasie zero. Tu i teraz w czasie zero. Aktywuję swoją moc uzdrawiania. Zwracam ją sobie i proszę o najwyższe jej objawienie się. Niech wszystko, co stoi na przeszkodzie tego, spali się raz na zawsze i nigdy nie wraca w wibracji niższej niż absolutne boskie światło miłości.
Zwracam sobie pełnię swojej mocy uzdrawiania. Zwracam sobie pełnię świadomości i swojego światła i pozwalam sobie na otrzymanie tego, bo to zawsze było, jest i będzie moje, moje i wszechświata, bo jesteśmy jednością. Błogosławię więc sobie, błogosławię światu, błogosławię wszystkim i wszystkiemu. I wszystko, co zostało tu powiedziane, ustanawiam dokonanym w imieniu mojego i Twojego Najwyższego Jestem. Twojego, Ciebie, który to słuchasz. Ty również ustanów. Niech światło na zawsze pozostanie w Tobie, a Ty w nim.